Dzień dobry, dzień dobry. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje pelargonie, które wysiewałam z nasion. Wysiewałam je, słuchajcie, szóstego lutego namaczałam nasionka i one siódmy, ósmy również były, że tak powiem, wilgotne, na ręczniku papierowym położone, dlatego mam tutaj napisane, że szklarnia, i one sobie kiełkowały. dziewiątego lutego pikowałam, pikowałam, wykładałam te nasionka do doniczek z ziemią. I powiem Wam, że jestem miło zaskoczona, jak te pelargonie sobie radzą. Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego maja i powiem Wam, że niektóre już kwitną. Niektóre są jeszcze wyjątkowo malutkie. Zobaczcie, to jest tej wielkości pelargonia. One miały ziemię do wysiewu, od razu są w dużych doniczkach posadzone. I powiem Wam szczerze, że nie wiem dlaczego. Jest to drugi rodzaj pelargonii, bo zamówiłam dwa rodzaje. Jedne przyszły w oryginalnym opakowaniu, to była firma Toraf i to były pelargonie właśnie rabatowe, czerwone i one są już duże. Zobaczcie, mają kwiatuszki, ja Wam zaraz pokażę kwitnącą. A inne były w torebkach strunowych, tak jak tutaj mam opisane, pelargonia w torebkach strunowych. I one właśnie niektóre są takie, naprawdę są maleńkie, niektóre są już troszkę większe, ale ogólnie te z torebek strunowych yy, rosną dużo gorzej. Mam też jedną pelargonię, która jest zupełnie inna i nie wiem, to chyba jakaś pomyłka. Zobaczymy w ogóle, jaki kolor będzie miała, bo zobaczcie, te mają takie liście yy, z takim ciemnym paskiem dookoła, a ta jest totalnie zielona, także zobaczymy, co, co z tej pelargonii będzie. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego mają czerwone liście. Myślę, że spowodowane jest to tym, że wyniosłam je za szybko na zewnątrz i były ogromne e, zmiany temperatur. Mianowicie e, tutaj w cieplarni, słuchajcie, e, w ciągu dnia była temperatura e, około dwudziestu kilku, trzydziestu stopni, jak świeciło słońce. Z kolei w nocy były i przymrozki, i było dosyć chłodno, więc ta temperatura potrafiła spaść do około tam jednego, dwóch stopni. Więc stąd to przebarwienie liści. One w tej chwili już zaczynają być wszystkie zielone, takie zielono-ciemne nazwijmy, z tym paseczkiem tutaj. I już, że tak powiem, zaczynają dochodzić do siebie. No niestety, ja nie mam tyle miejsca w domu, żeby trzymać je w domu, także stąd właśnie to przebarwienie liści. Mogą to być oczywiście też niedobory składnikowe, ale myślę, że jednak jest to zmiana, temper- duże skoki temperaturowe, dlatego że pelargonię podlewałam w międzyczasie biohumusem. Biohumusem, o takim, o.
Biohumus, S O S nawet. E, Także ten biohumus był dodawany do roślinek. Stąd wiem, że po prostu kwestia temperatury. Dzisiaj zabrałam się za pierwsze przesadzanie pelargonii i chciałam Wam pokazać, jak wyglądają najładniejsze z nich. A mianowicie, zobaczcie, tutaj ta już kwitnie, jest piękną pelargonią, zobaczcie. Tutaj ma pierwszy kwiat, taki naprawdę jaskrawo czerwony, można by powiedzieć. Tutaj już jest kolejny, tutaj kolejny. Tutaj już mam przesadzone w sumie dwie. O, zobaczcie, jaka piękna, gęsta. Ta też już jest zielona. Ta już, że tak powiem, jeden listek jej taki został, ale ja go chyba zaraz pozbędę się. I też już zaczyna być piękna, zielona. Ja je przesadzam na razie do takich pojedynczych doniczek. Natomiast większość z nich będzie w doniczkach takich podłużnych, na parapetach okiennych, których mamy całe cztery niestety <laughs> tylko. Zrobimy takie drewniane donice i wtedy je tam wsadzę, te mniejsze oczywiście, one będą zasilane też biohumusem. Natomiast te wsadzam do ziemi takiej uniwersalnej, nazwijmy to, ale też mieszam tą ziemię z przerobionym kompostem. Słuchajcie, tutaj mam pomieszany kompost. Zobaczcie, on jest tak ładnie przerobiony. Kompost z odrobiną ziemi mam wymieszany i właśnie w tym wsadzę pelargonie, żeby one miały tych składników odżywczych jak najwięcej. O, zobaczcie, naprawdę świetnie się przerobił ten kompost, w ogóle nie widać takich grubszych części. Tutaj oczywiście wybrałam taki ładniejszy do mm, pelargonii, bo oczywiście są i takie grubsze mm, części tego kompostu. Także powiem Wam, że warto, warto hodować pelargonie z nasionek. Jeśli ktoś lubi, to i, że tak powiem, ma potrzebę posiadania większej ilości pelargonii, tak jak ja, bo zobaczcie, jest ich naprawdę sporo. One są i tutaj, i tutaj. Także tutaj mam pięć sztuk, co prawda wybrałam takie największe, bo chcę je też wynieść już na taras i chciałabym, żeby jak najszybciej zakwitły. Także tutaj są te najładniejsze według mnie w tej chwili, ale mam nadzieję, że wszystkie dojdą do siebie i będą naprawdę wyglądały dobrze. Czy polecam? Polecam hodowanie pelargonii z nasionek. Jest troszkę <laughs> zachodu przy nich, ale mimo wszystko efekt cieszy. Miłego dnia.